Ok. Kolejny temat, który chciałbym z Państwem poruszyć, to de facto konfiguracja zapory osobistej. Jeżeli chodzi o moduł firewalla, jest on dostępny tylko i wyłącznie w aplikacji ESET Endpoint Security, czyli jeżeli Państwo kojarzycie portfolio ESETA, ono jest oczywiście bardzo szerokie, natomiast te takie dwa podstawowe produkty służące końcu, ochronie końcówek to ESET Endpoint Antivirus, czyli taka podstawowa, bazowa ochrona przeciwko wszelkiego typu zagrożeniom. No i de facto właśnie aplikacja ESET Endpoint Security, która jest wzbogacona o mechanizm zapory osobistej, wbudowanym modułem tutaj ochrony przed atakami z sieci, czyli systemu I D S. Dodatkowo mamy tutaj również mechanizm filtrowania stron w oparciu o kategorie, o którym sobie za chwilkę powiemy. Jeżeli chodzi o ochronę sieci, zapora osobista w momencie, gdy dokonujemy instalacji, jest automatycznie załączona, więc już w momencie instalacji produktu nasz host zostaje chroniony tutaj przed nieautoryzowanym ruchem sieciowym przychodzącym w szczególności, ale również przed wszelkiego typu atakami i anomaliami, które pojawiają się w momencie gdzieś tutaj korzystania po prostu z sieci. Do dyspozycji, Szanowni Państwo, mamy aż cztery tryby pracy naszego firewalla i kilka słów o nich wszystkich. Tryb automatyczny jest to tryb, który umożliwia nawiązywanie komunikacji wychodzącej i przychodzącej, ale tej, która zostaje zainicjowana od strony hosta. Czyli jeżeli ktoś uruchomi sobie przeglądarkę internetową i będzie wywoływał tutaj jakieś zapytania H T T P, automatycznie tą odpowiedź uzyska. Natomiast jeżeli będziemy mieli próbę nawiązania połączenia przychodzącego do naszego hosta, a które nie zostało zainicjowane właśnie od jego strony, automatycznie taki ruch zostanie zablokowany. Drugi z trybów to tryb interaktywny. Jest to tryb, w którym jakakolwiek próba nawiązania połączenia przychodzącego lub wychodzącego wymaga od strony użytkownika zaakceptowania takiego ruchu. No umówmy się, w środowisku korporacyjnym raczej trudno, aby użytkownik, standardowy użytkownik niekoniecznie świadom zagrożeń, które się wiążą właśnie z przepuszczaniem ruchu sieciowego, klikał, czy zezwalał, czy blokował jakiś ruch sieciowy, bo a. może zezwolić na ruch, którego no niekoniecznie byśmy chcieli, aby się pojawił w naszej organizacji, b. W drugą stronę może zablokować sobie tą komunikację, która jest z punktu widzenia jego pracy istotna. Więc tryb interaktywny, no, umówmy się, raczej do potrzeb testów niż dla tutaj naszego użytkownika końcowego.
Najbardziej restrykcyjnym trybem pracy firewalla jest tryb oparty na regułach. Mówimy tutaj o trybie, który doprowadza nasze środowisko od strony końcówki do sytuacji, gdzie jeżeli nie uwzględnimy jakiegoś ruchu, czy to przychodzącego, czy też wychodzącego, cała komunikacja sieciowa będzie tutaj dla takiego hosta zablokowana. Jest on najbardziej wymagającym tutaj od strony konfiguracji przez administratora, natomiast no, wiąże się to z tym, że jest również najbardziej bezpieczny, tak? Ponieważ to Państwo jako administratorzy doprowadzacie do sytuacji, kiedy host będzie łączyć się w sposób, którego oczekujecie, tak? Czyli zgodny z jakąś polityką bezpieczeństwa naszej organizacji, zgodnie z jakimiś zasadami, które tutaj obowiązują. Mamy również czwarty tryb, jest to tryb uczenia się. Możemy określić, że zapora osobista przez okres, który sobie tutaj sprecyzujemy, będzie uczyła się tego, w jaki sposób komputer pracuje, w jaki sposób łączy się z siecią, czyli w tym trybie dajemy wolną rękę tutaj użytkownikowi. Użytkownik de facto pracuje w sposób, no, umówmy się, adekwatny do tego, co robi podczas swoich codziennych obowiązków i w ten sposób firewall się uczy. Po okresie, który zostanie tutaj przez administratora określony, automatycznie zostanie przełączony firewall na tryb oparty na regułach. Znowuż mówimy tutaj o sytuacji, gdzie będą brane pod uwagę tylko i wyłącznie te reguły, które zostały stworzone podczas właśnie tego trybu uczenia się. Tryb uczenia niesie za sobą pewne ryzyko. Jakie? No, jeżeli użytkownik nawiąże tutaj jakąś niebezpieczną komunikację, automatycznie również dla takiego typu komunikacji zostanie utworzona reguła zezwalająca na nią. Więc znowuż po stronie administratora będzie tutaj, po stronie administratora do administratora będzie należało podjęcie decyzji, czy dany typ komunikacji w ogóle ma prawo się pojawić. Taką edycję reguł możecie oczywiście Państwo sobie wykonać przy wykorzystaniu konsoli poprzez pobranie konfiguracji, czyli jeżeli będziecie mieli sytuację, gdzie włączycie na jakichś hostach właśnie ten tryb uczenia się, zwrotnie otrzymacie konfigurację tego firewalla i na tej podstawie możecie a. wyedytować sobie tą konfigurację, zweryfikować, co tam się pojawiło i utworzyć odpowiednią politykę, która będzie dotyczyła tylko i wyłącznie właśnie reguł związanych z firewallem. Ok, najbardziej zalecanym jest, tak jak wspomniałem na początku, nasz tryb automatyczny, gdzie Wy możecie jako administratorzy doprowadzić również do zezwolenia na konkretny ruch przychodzący. Co nam to daje? Czyli w momencie, gdy mamy tryb automatyczny, przechodząc do sekcji zaawansowane, do sekcji reguł, my możemy utworzyć sobie nową regułę, która będzie zezwalała na przykład na komunikację przychodzącą z jakiegoś konkretnego adresu I P. Czyli jeżeli będziecie chcieli się łączyć z jakimś hostem z waszej sieci firmowej, macie stały adres I P, a podejrzewam, że tak jest w większości przypadków, to to, co możecie zrobić, to zezwolić na komunikację dla konkretnego protokołu i de facto możecie wskazać tutaj A. Aplikację, która będzie powiązana z tym ruchem, możecie wskazać port i adres I P, który będzie z tym uwzględniony, ale również możecie wskazać adres, z którego to połączenie będzie nawiązywane, więc w tym miejscu musicie wskazać adres waszego publicznego, nie wiem, routera, U T M-a, jakiegokolwiek elementu, za pomocą którego będziecie się łączyli i macie wtedy sto procent pewności, że zapora tutaj ESETA was nie zablokuje, tak? Bo zezwolicie sobie komunikację z waszej zaufanej sieci i tylko ona będzie tutaj de facto wpuszczona. Mamy tutaj taką magiczną, e, magicznego checkboxa, pokaż reguły wbudowane. To są reguły, które zostały zdefiniowane przez producenta, przez ESETA, które zezwalają ogólnie na w ogóle funkcjonowanie komputera w sieci. No, gdyby tych reguł de facto tutaj nie było, to umówmy się, w momencie podłączenia tutaj do sieci całkowicie byłby taki host odcięty. Nie ma możliwości ich edycji. Tutaj uprzedzam pytanie, nie ma możliwości ich edycji. To, co możemy zrobić, to włączyć i wyłączyć taką regułę. No i tutaj jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. W momencie, gdy będziemy mieli tutaj kilka, kilkanaście reguł utworzonych na nasze potrzeby, musimy pamiętać o tym, że ESET czyta reguły jak klasyczny firewall, czyli od góry do dołu, czyli jeżeli chcemy de facto coś przepuścić, to musimy pamiętać, aby reguła zezwalająca na dany tutaj typ ruchu była powyżej reguł, które cokolwiek gdzieś tutaj mają nam blokować, ale jeżeli jesteście Państwo gdzieś tutaj zaznajomieni z firewallami, U T M-ami, to myślę, że jest to dla Państwa w pełni jasne.
Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi poradnikami, zasubskrybuj nasz kanał. Zapraszamy również na warsztaty stacjonarne.